Wytyczne instalacji systemu wagowego. Wytyczne dotyczące prawidłowej instalacji urządzeń elektrycznych, mierniki i transmitery masy. Przewody pomiarowe muszą być odseparowane od reszty instalacji elektrycznej. Najlepszym rozwiązaniem jest bezpośrednie połączenie czujników do miernika wagowego bez dodatkowych połączeń czy terminali. Zaleca się unikanie montażu dodatkowych urządzeń elektrycznych zawierających przetwornice, falowniki na panelu wagowym. Jeżeli nie da się tego uniknąć, należy stosować odpowiednie płyty separacyjne. W przypadku zasilania prądem przemiennym trzysta osiemdziesiąt woltów należy zastosować transformator. Nie należy podpinać zasilania bezpośrednio pod przewód fazowy i neutralny. Osoba odpowiedzialna za instalacje elektryczne musi przygotować i zainstalować wszelkie wymagane zabezpieczenia elektryczne. Zalecamy nie wyłączać zasilania w celu uniknięcia kondensacji wilgoci wewnątrz urządzeń.